W tym wideo pomówimy o sortowaniu. Możesz mieć jedną obawę związaną z sortowaniem, że jeśli posortujesz dane, to utracisz powiązane między poszczególnymi danymi. Dlatego tu specjalnie zaznaczyłem dwa wiersze, rekordy na żółto, żeby Ci pokazać, że jak klikniesz prawym przyciskiem myszy, wybierzesz pozycję sortuj, sortuj od A do Z, to te wiersze dalej są w jednej linii. Te rekordy są dalej w jednej linii, dane są powiązane. Ale musisz pamiętać o tym, że przede wszystkim Twoje dane muszą być przygotowane prawidłowo, zgodnie z tym, co omawialiśmy wcześniej, no, według tych zasad, żeby one były przygotowane prawidłowo. Wtedy jak zaznaczysz jedną komórkę albo cały obszar, to wtedy sortowanie tutaj będzie działało prawidłowo i będą połączone te wiersze. Ale może pojawić się problem, jeśli zaznaczysz pewien obszar i na nim każesz sortować. No to może kliknę w tą komórkę bardziej. Sortuj od Z do A i w takiej sytuacji tracisz to powiązanie pomiędzy danymi, ponieważ Excel posortował tylko ten zaznaczony obszar. I tutaj kontrol Z na szczęście mogę sobie zrobić. W sytuacji, kiedy zaznaczysz tylko jedną kolumnę i naciśniesz sortowanie odpowiednio, będzie się Excel pytał, czy rozszerzyć zaznaczony obszar, ale jak zauważyłeś, nie zawsze się o to pyta. Zaznaczysz, więc sortuj i jest poprawny wynik. Dlatego jednak, że Excel się nie zawsze pyta, najlepiej po prostu sobie klikniesz w jedną komórkę w obszarze, który chcesz sortować, no, kolumnie najlepiej, którą chcesz przesortować i dopiero zaczniesz sortować, ewentualnie zaznaczysz cały obszar. Przy odpowiednio przygotowanych danych Excel zachowa powiązania między danymi.